Powiedz mi, kurwa, jak ma być ta. No.
Co? Co?
Podłoga czysta, żuba.
Jak?
No nie widzisz, kurwa?
No najebałeś przecież.
Nie widzisz, co kurwa się robi?
Co? Zmoczyłeś?
Ta, tu! Jaka brudna woda.
Ja pierdolę, Krzysiek. I co ty teraz z tym zrobisz?
No. I tym, kurwa.
<laughs> Krzysiek, przelej to wiadro, przelej wodę. Lej do krawędzi, lej. Nie pękaj. Lej ile kurwa wlezie, mówię ci.
Tak.
Jeszcze troszkę.
Tak, no. Jutro.
Co?
Jutro.
Powiedz coś fajnego. Myślisz, że to wlejesz? I nie rozlejesz? Kurwa, Krzysiek.
Na chuj ci bąbla! Na chuj ci to! Kurwa! Na chuj ci to potrzebne!
Nie stresuj się, Krzysiu.
O!
Będziesz później kurwa na internecie.
Na chuj ci to potrzebne! Weź się, kurwa! Weź się za robotę, kurwa! Nie kręć, kurwa! Pierdolę!